Wtorek, trzeci tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich jest fragmentem przemowy, rozmowy, dyskusji Szczepana z tymi, którzy chcą go zabić. Szczepan mówi wprost do nich, że sprzeciwiają się Duchowi Świętemu, że są opornych serc, że prześladowali tak samo jak ich ojcowie, tak samo oni prześladują. Jest on pełen Ducha Świętego i, i zarzuca tym, którzy go atakują, że oni są przeciwko Duchowi Świętemu. I gdyby starać się znaleźć jakąś taką definicję, to można by powiedzieć, że ten jest pełen Ducha Świętego, kto żyje, kto, kto jest odważny, kto nie boi się nawet umrzeć. Natomiast ten jest przeciwko Duchowi Świętemu, kto jest odważny, ale po to, żeby drugiego zabić, odważny po to, żeby drugiego zniszczyć. I tak jak Szczepan tłumaczy im, że zabili świętego, tak teraz znowu zabijają świętego. Jakby człowiek może mieć odwagi, człowiek ma, nawet może mieć dużo siły. Człowiek może poświęcić dużo czasu i energii na to właśnie, żeby zniszczyć drugiego człowieka. I to niszczenie drugiego człowieka jest znakiem, że działamy przeciwko Duchowi Świętemu. Duch Święty jest duchem życia. Duch Święty jest duchem odwagi, ale która, która jest odwagą miłości, która jest odwagą ocalania drugiego człowieka, a nie niszczenia drugiego człowieka. Za każdym razem, kiedy budzi się w nas takie pragnienie zniszczenia drugiego człowieka, takiego uciemiężenia drugiego człowieka, skrzywdzenia drugiego człowieka, czy, czy wykluczenia drugiego człowieka, to powinniśmy mieć taką świadomość, powinna się zapalić lampka kontrolna, to nie jest Duch Święty, to jest duch zły, duch, który jest przeciwko Duchowi Świętemu. Psalm trzydziesty pierwszy zaczyna się od refrenu: w ręce Twe, Panie, składam ducha mego, w ręce Twoje powierzam ducha mego. Jest bardzo ciekawe zdanie, no bo jak można powierzyć ducha, jak można złożyć ducha? Powiemy tchnienie, uff, to co jest serce nasze, życie, ale dlaczego w ręce? Można, czy dlatego, że chcę pokazać, że te ręce są wystarczająco bliskie ust. I wtedy, kiedy są bliskie ust, ja mogę powiedzieć: Twoje ręce oddaję ducha mego, co by świadczyło, że kiedy Jezus mówił na, na krzyżu: Boże mój, czemuś mnie opuścił, a za chwilę powiedział: Ojcze, w Twe ręce oddaję ducha mego, to chciał podkreślić, że, że Bóg jest blisko Niego, jest tak blisko Niego, że On trzyma ręce, ręce bardzo blisko Niego, żeby zabrać od Niego tego ducha, żeby zabrać od Niego życie. Ale to też może znaczyć, że ręce są symbolem w Piśmie Świętym mocy i działania, czyli w ręce Twoje oddaję ducha mego znaczy, że tym, co żyję, tym, co, mm, tym, czym się karmię, czy tym, co jest dla mnie istotą życia, to wszystko oddaję Tobie, żebyś Ty się tym zajął, bo moje ręce są słabe, moje ręce nie dadzą rady, natomiast Twoja boska ręka potrafi wszystko, potrafi z prochu stworzyć, ulepić człowieka, potrafi przeprowadzić mocną ręką przez Morze Czerwone. Twoje ręce są absolutnie wszechmogące. Moje życie jest marne. Oddaję to moje życie i moje tchnienie w Twoje ręce, bo wiem, że Twoje boskie ręce potrafią, potrafią wszystko.
Ewangelia Jana, szósty rozdział, fragment mowy eucharystycznej. Jezus mówi o chlebie, który dostali jego rodacy z nieba. Chleb, który był bardzo potrzebny do tego, żeby przejść do ziemi obiecanej. Dzięki temu darowi z nieba oni mieli siłę, żeby dotrwać aż do momentu, kiedy mogą przejść przez Jordan. I on teraz mówi, że on jest chlebem życia, że jest chlebem życia, który zstąpił z nieba. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. I tak jak chleb i, i woda ze skały żywiły Żydów w drodze do ziemi obiecanej, tak i Jezus nas żywi w drodze do nieba. Musimy mieć świadomość, że my nie żyjemy w ziemi obiecanej. Musimy mieć świadomość, że jeśli wyszliśmy z Egiptu, to już jest bardzo dużo, ale mieć świadomość, że życie nasze jest pustynią. Jest pustynią, kiedy jest źle, kiedy jest trudno, kiedy potrzebujemy wspólnoty, kiedy po prostu czasem wydaje się, że Bóg nas opuścił albo że wyprowadził nas i wcale nam nie jest lepiej, bo może w Egipcie jest lepiej po ludzku niż, niż na pustyni. Ale ta pustynia jest drogą do ziemi obiecanej. To co, to, co będzie w niebie, to absolutnie nie jesteśmy tego w stanie opisać. Ale na całą tą drogę, żeby, żebyśmy przetrwali, żebyśmy przeżyli, żebyśmy nie padli, jest potrzebny Jezus. To On jest chlebem. Nie ma ważniejszej rzeczy w życiu, ważniejszego działania, ważniejszego celu, czy ważniejszego takiego pragnienia niż, niż być blisko Jezusa. Tak jak, tak jak w małżeństwie się wspierają małżonkowie, tak jak w rodzinie się rodzina wspiera, tak jak przyjaciel jeden drugiego wspiera, tak, tak chrześcijanin jest absolutnie wsparty przez Jezusa. Przez Jezusa. Bądźmy bliżej Jezusa. Karmimy się Jego słowem, Jego ciałem. Starajmy się wszystko robić, żeby On był blisko w naszym sercu, a wtedy ten, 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 ten ziemski padł, czy ta wędrówka do ziemi obiecanej będzie łatwiejsza. To nie znaczy, że nie będzie trudna, ale będzie łatwiejsza, będzie bardziej możliwa, bo z Nim naprawdę możemy wszystko. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.